Czwarta rano, tutaj słuchajcie, moi towarzysze w podróży tankują auto. Widzicie po tytule, co robimy. Lecimy do Londynu. Tutaj słuchajcie, wleciał już Maczek. Sorry w ogóle za taki brak entuzjazmu, ale musiałam zerwać się o trzeciej w nocy, żeby wstać i pojechać. Kuba prowadzi, dosłownie dwa dni temu odebrał prawko i dzisiaj jedzie do Poznania, także naprawdę dzieje się. Powiem wam, że zmęczenia nie czuję, pomimo że spałam trzy godziny i to na takim lekkim śnie, także zobaczymy, jak będzie dalej. Teraz poszli zapłacić i jedziemy w trasę. Serio nigdy nie spodziewałam się, że powiem w wieku siedemnastu lat, że po prostu jadę do Londynu z przyjaciółmi. Tak o na jeden dzień.
Startowaliśmy do Londynu. Wasza kochana po prostu youtuberka startowała razem z samolotem. Tutaj właśnie lecimy. Proszę.
Rok telewizji.
Ladies and gentlemen, please continue to observe the process Your
O Boże, to mój steward. Słuchajcie, taki taka hotuwa. O Jezu.
Oni, słuchajcie, spali cały lot. Ja tu siedziałam, grałam w Candy Crush i mi się tak strasznie nudziło. Bałam się strasznie, a ci poszli spać.
<laughs>
Ale jest dobrze, stabilnie. Zrobiłam w ogóle Make-up in samolot challenge.
Super.
Super pogoda nam się trafiła w Londynie, powiem wam szczerze. My to sobie umiemy załatwić. Ostrości nie ma, bo aparat jest tak mokry.
Pigi, no nie działa to.
Ej, a więc jesteśmy, jak widzicie, na zdrowie, w Londynie. Nie wiem, czy tutaj widać, że to Londyn. Myślę, że jak mogliście usłyszeć, zepsuł mi się dźwięk w aparacie przez to, że wiało i padało, więc będą fragmenty, w których będzie dźwięk normalnie z aparatu, a będą fragmenty, kiedy będę mówiła Wam, co się działo na danym fragmencie właśnie przez voiceover. Obecnie znajdujemy się w Saint James Parku, jest to park przy Buckingham Palace. No i słuchajcie, opowiadamy historię o tym, jak to każdy z nas zapłacił trzysta złotych od osoby za własną głupotę. Niestety nie zrobiliśmy check-in online, przez co tyle nas skasowali za zwykłą odprawę. Odwołujemy się dalej do Ryanaira, nie wiemy, czy odzyskamy te pieniądze, ale przynajmniej popatrzcie sobie na piękne widoki. Chciałabym jeszcze zaznaczyć, że jest to podróż na jeden dzień. Znaleźliśmy bardzo tanie loty za osiemdziesiąt złotych w dwie strony. Stwierdziliśmy, ok, robimy budżetową podróż, lecimy. Co prawda nie wliczyliśmy ogromu, ogromu kosztów. Na przykład sto dwadzieścia złotych kosztowało nas przetransportowanie się z lotniska do centrum Londynu. Uwaga, uwaga, autobusem, który jechał dwie godziny, także nie najlepszy środek transportu, mimo to dotarliśmy. Patrzcie, co znaleźliśmy. Big Bena w końcu po trzech latach odsłonęli. Tak się to mówi? Nieważne.
Odsłonili.
Ty masz tu cały nieroztarty ten, taką krechę korektora.
Bo się na... Bo się na ślepo malowałam.
W ogóle powiem wam, że ja tu byłam już trzy lata temu, bo nie wiem, czy wy to wiecie. I mam teraz takie flashbacki, ale właśnie ten Big Ben wtedy był zasłonięty. No a teraz go widać, więc fajnie i tam zmierzamy. Plus jesteśmy strasznie głodni, bo jesteśmy na jednym wrapie od czwartej rano, nawet od trzeciej bym powiedziała, na nogach.
Czwartej?
I w ogóle mak na śniadanie nie jest dobrym pomysłem, więc szukamy teraz jakiejś kawiarni, gdzie można usiąść, zjeść, wypić kawę, bo trochę zdychamy, plus cały czas pada. Słuchajcie, byliśmy w sklepie pamiątkowym i kupiliśmy w sumie jakieś tam pamiątki i uwaga, jelly fruity!
Jelly fruit!
I nigdy tego nie jadłam.
Okej.
Ty jadłaś to?
No, nie, dobra.
Kuba, ty też. Kuba tak do mnie. Trzy za jednego! <laughs> Trzy za jednego kupuję. Dobra. No na trzy.
Uwaga.
Na trzy. Nie da się.
Ja rozgryzłam.
No serio jest jelly, myślałem, że to jakiś siły.
No. Ale to nie jest wcale jakieś dobre.
To jest obrzydliwe.
No.
Zaraz się porzeka. Ej, to jest obrzydliwe. No weźcie mi to! Weźcie, bo ja się oplułam. Słuchajcie, po naszym super jelly frucie kupiliśmy sobie kanapkę w sklepie za dwa funty. Wzięliśmy ją z Kubą na pół i kupiliśmy kolę. Wyniosło nas to jak...
No piętnaście złotych w każdym razie na Polskę.
No. Prawda, zmokliśmy, bo jedliśmy dosłownie w ten sposób, jak teraz stoimy. Tutaj jest w ogóle bardzo ładny w ogóle spot, także porobiłam przebitki, a teraz szukamy dalej jedzenia, bo dalej jesteśmy głodni.
Ja tak tutaj też.
Słuchajcie, przyszliśmy właśnie do Chinatown. Tutaj macie, dobra, szybko wam to pokażę. <laughs> Ponieważ strasznie leje deszcz i nie chcę zalać aparatu i stwierdziliśmy, że... O, dziękuję bardzo, dziękuję. <laughs> Zosia chodzi, wchodzi do każdej restauracji, patrzy się na ceny i a nie, wychodzę stąd. Stwierdziliśmy, że zjemy tutaj, bo jest tanio i no normalnie takiego chińskiego jedzenia nie mamy. Trafiliśmy na to totalnie przypadkiem, jak byliśmy w sklepie Lego i M and M'sów. Także cool. Słuchajcie, musieliśmy mieć taką siatkę na parasol, która była rozdawana, żeby wejść do sklepu. W końcu skończyliśmy w jakiejś knajpce w Chinatown i co ty masz? Coś tam też teriyaki, otrzym teriyaki i chyba ma to samo co my. Generalnie za to ja zapłacę, nie wiem, z sześć dych i mamy w sumie pałeczki, także życzę powodzenia. Znowu jesteśmy w naszym ulubionym parku Saint James, ale po prostu on jest tak na środku wszystkiego i fajnie sobie przez niego przejść, lepiej niż przy ulicy.
No i powiem wam, że wyszliśmy z naszego super jedzonka, które swoją drogą było ok, ryż był dobry, ale ten kurczak był jakiś dziwny, ale wydaje mi się, że to po prostu my nie mamy takich kubków smakowych, bo tam było dużo Chińczyków, więc po prostu możliwe, że oni takie lubią.
Wasz był dziwny.
Ja generalnie nie przepadam za mięsem, więc no nie dziwi mnie to, że <laughs> po prostu, no ale myślałam, że będzie git. Myślałam, że będzie to budżetowe jedzenie, zapłaciliśmy dwie stówy, <laughs> także realia w sumie dużego miasta, no ale czemu oni podlewają, jak pada deszcz? No w każdym razie idziemy teraz znowu do tej całej Victoria District, nie wiem, jak to się dokładnie nazywa, ale tam już stamtąd, no nie no, bo to jest...
Victoria State. Victoria Coach to się nazywa.
<laughs> Nasza londyńska przygoda powoli dobiega końca. Myślałam szczerze, że to będzie taki bardzo aesthetic, piękny wyjazd, po prostu zdjęcia, ale a, dosłownie jest tutaj. To są papugi! Wow, papugi. Ja się generalnie boję ptaków, więc ja stąd idę. W każdym razie dochodzę do konkluzji, że po prostu leje w tym Londynie. Także doświadczyliśmy z jednej strony prawdziwej londyńskiej pogody, ale też zobaczyliśmy, że nikomu deszcz dosłownie nie przeszkadza. I właśnie jak to powiedziałam, to zaczęło tak ostro lać, także chowam aparat. W ogóle powiem wam, że to jest dla mnie tak surrealistyczne, że w ogóle my się spakowaliśmy w trójkę i ja po prostu w wieku siedemnastu lat z moimi przyjaciółmi na jeden dzień do Londynu w czasie szkoły. Myślę, że mało osób tak robi i uważam, że to jest dosyć oryginalny sposób spędzenia środy. Wracanie o, <laughs> wracanie o drugiej w nocy, żeby potem wstać o szóstej rano do szkoły. Super plan na życie, a myślę, że jeżeli będę częściej podróżować, to nie będę popełniała takich wpadek. Zawsze będę robiła check-in online na przykład, bo tak mnie bolą te trzy stówy wydane, że po prostu już zapamiętam to do końca życia. Wiecie, jak męczy gadanie do aparatu i chodzenie jeszcze takim szybkim krokiem? No i słuchajcie, już jesteśmy w busie, będziemy y, lecieć na lotnisko. Jedziemy tak naprawdę szybszym, ała, y, autobusem niż byśmy mogli. Teraz nas w sumie czekają dwie godziny drogi, ale w sensie jakby jeżeli jest się tu na jeden dzień, to naprawdę spoko, ale no myślę, że żeby zobaczyć naprawdę tak Londyn, Londyn, no to potrzeba z pięć dni jak nic i tak w większości się nie zobaczy.
To naprawdę jest... No to no.
No ale fajnie, jak żeby zobaczyć te w sumie główne rzeczy.
I wracamy do Polski.
Dzień bardzo udany, ale uwaga, już prawie nie zdążyliśmy na lot, ale się udało. Oczywiście korki, korki, Londyn, duże miasto. <laughs> A pan nie trzęsie takim aparatem. To jest kolejka do samolotu.
To już nasze kole.
Do, do startu. Jeszcze dwa. Teraz się zaczęło nagrywać.
Intuicja nam dobrze podpowiedziała, bo mieliśmy jechać siedemnasta trzydzieści, a wsiedliśmy w autobus o siedemnastej, dzięki czemu zdążyliśmy na samolot. Inaczej byśmy siedzieli tutaj głodni, bez jedzenia, pieniędzy, wody, czegokolwiek do trzynastej jutro.
Do, tak, do trzynastej dnia kolejnego. A wiadomo, czwartek, dzień szkolny.
<laughs> Ale szkoda.
<laughs> Chciałabym przeżyć taką przygodę przekoczowania, ale no nie chcę nic krakać.
O, ja chciałabym.
Bardzo mi się podoba, że lecę.
W ogóle jestem trochę zazdrosna, bo myślałam, że będziemy mieli tutaj piękny zachód słońca i był przez moment. Niestety jednak prawa strona go dostała. Ale przeciążenie, też to czujecie? Słuchajcie, wymanifestowałam. Teraz po prostu żeśmy skręcili i jest wschód po naszej stronie, także ja już szczęśliwa. Tutaj content creator się tworzy. Po prostu cameraman dzisiejszy. Na dwa telefony, aparat, po prostu hit. Dolecieliśmy szczęśliwie, cali i zdrowi. Zaczynaliśmy na stacji, kończymy również na stacji. Zaraz jeszcze jedziemy po maczka.
To ma jakieś...
E, słuchajcie, kupiliśmy płyn do spryskiwaczy. Ja się na tym nie znam. On tutaj coś tu będzie wlewał, bo dosłownie jak jechaliśmy, ja wam to aż zaprezentuję.
Takie
Oj! Jakiegokolwiek płynu nie było, a szyba urąbana, także kupiliśmy. Myślę, że do końca was to nie interesowało, aczkolwiek jest to pewnego rodzaju przeżycie. Płyn do spryskiwaczy.
Pierwszy raz to robię.
<laughs> No, także super, jedziemy na Maka, który jest hit. Mak jest tutaj, to nie musimy nigdzie jechać. A tu pani z Morcia. Dzień dobry. Już w pozycji spania, a my na McDrive'a. Po prostu super działa, ekstra.
O.
Jedziemy na Maka. Jesteśmy już w Zielonej, nie odzywałam się do was na trasie, bo wiecie, muzyka i tak dalej, zresztą też, no po prostu niewiele się dzieje, wiecie, jak się jedzie po prostu w samochodzie. W każdym razie dojechaliśmy, co prawda na trasie, na A dwa coś nam się powaliło, jeżeli chodzi o zjazd na Poznań, w sensie właśnie zjechaliśmy na Poznań, pomyliliśmy, no nieważne, jest druga dwadzieścia, każdemu się może zdarzyć.
I dwie wiewiórka. Nie, co to w ogóle jest?
Wiewiórka.
Jakaś duża.
Zuzi już nie ma, teraz Kuba mnie odwiezie do domu, sam też jedzie spać, no bo jutro czwartek. Ja dalej nie wierzę w to, co my zrobiliśmy, że taka godzina ja wracam do domu dosłownie z Londynu. <laughs> Dosłownie dwadzieścia cztery godziny na nogach challenge dobiega końca. Serio, będzie równo dwadzieścia cztery godziny jak nie śpię, a dzień wcześniej spałam trzy godziny, więc jest masakra. Wpadajcie na Instagrama i widzimy się w kolejnym...
Patrz, dwie sarny.
Gdzie? No i widzimy się w kolejnym filmie. Pa! Czajcie, że dosłownie za parę godzin będę w Polsce? Parę godzin temu też byłam w Polsce. Dosłownie przyjechałam tutaj na obiad i kanapkę z Tesco Express, ale jest super.